Druga Bundesliga jest od jakiegoś czasu ligą piekielnie silną. Mnóstwo zespołów, które grają na drugim poziomie rozgrywkowym w Niemczech, nie powinno się absolutnie tam znajdować. Dla nich jest Bundesliga ta pierwsza. I o tych zespołach sobie dzisiaj porozmawiamy w kolejnym odcinku Pomysłu na karierę dla Football Managera 2024. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Vrc. Zanim rozpoczniemy, to tylko szybciutko przypomnę, a właściwie zaproponuję Wam, abyście zasubskrybowali kanał oraz zajrzeli na nasze media społecznościowe, na Twittera, na Facebooka, na Discorda. Wszystkie linki macie zawsze pod każdym odcinkiem w opisie. Rozpoczynamy od zespołu Hamburger Sport Verein, rozgrywającego swoje mecze na Volksparkstadion. Oczywiście nie musimy tutaj przypominać historii, ale zróbmy to. To jest zespół, który wygrał Champions League, czyli jeszcze wtedy Puchar Mistrzów w roku 83. Sześciokrotnie wygrał Bundesligę. Raz był zwycięzcą Europejskiego Pucharu Zdobywców Pucharu i dwukrotnie finalistą Pucharu Superpucharu UEFA i raz finalistą Pucharu UEFA. Również grali w finale Pucharu Interkontynentalnego. Także mnóstwo sukcesów nie tylko na niemieckiej arenie. Tak szybciutko sobie zobaczmy. Strategia klubu to oczywiście powrót do Bundesligi. Nie ma innego wyjścia. Jeżeli chodzi o stan finansów, prawie 40 milionów euro. No to jest zespół, który musi awansować, ponieważ budżet płac wynosi prawie 2 miliony euro, więc trzeba zrobić awans i te pieniążki po prostu zarabiać. Jeżeli chodzi o zadłużenie, no to ono wynosi 33 miliony euro, natomiast do spłaty jest spora sumka, ponieważ miesięczna rata wynosi 1,3 miliona euro. Także sporo tutaj tych pieniążków trzeba oddać, ale mówię, awans zrobimy, zrobimy europejskie puchary, taka bardzo optymistyczna wersja, no to z tymi pieniążkami już problemów nie będzie. Najmocniejsi gracze to są od razu, trzeba tutaj zaznaczyć, piłkarze, którzy spokojnie poradzą sobie również w Bundeslidze i na nich na pewno musimy ten fundament zbudować, czyli Bakary Jatta, 25-letni skrzydłowy z Gambii, bardzo szybki piłkarz ze znakomitą opcją fizyczną. Sebastian Schonlau, środkowy obrońca, ewentualnie defensywny pomocnik. Robert Glatzel, 29-letni napastnik niemiecki. Mamy Jonasa Mefferta, 28-letniego defensywnego pomocnika z Niemiec. Oczywiście bramkarz Hoyer Fernandez, 30-letni Portugalczyk. Tak przeczytałem to Hoyer po niemiecku, ale to Portugalczyk, nie wiem jak to się po portugalsku wymawia. Jean-Luc Dompé to z kolei skrzydłowy francuski, który znakomicie będzie sobie radził po stronie lewej, po prawej Bakary Jatta i mamy kapitalne, szybciutkie skrzydła. No i Słowak Laszlo Benes, ofensywny pomocnik, kreator gry, też super zawodnik, plus Ludowit Reis, to z kolei 23-letni Holender. To są takie fundamenty tego zespołu, ale oczywiście tu mamy jeszcze młodych zawodników, jak Mario Vusković, środkowy obrońca ze znakomitym potencjałem, czy chociażby Belg Ignaz van der Prempt, wypożyczony w tym momencie z zespołu Red Bulla Salzburg, ale tu podejrzewam, że nie ma opcji przyszłej opłaty, natomiast absolutnie można go wykupić, jeżeli Wam się tylko sprawdzi. Do tego jeszcze Andreas Nemeth, czyli 20-letni z dużym potencjałem węgierski reprezentant, również napastnik. Także kapitalna kadra, można tu budować i trzeba, nie tylko można, ale wrócić do Bundesligi. Jedziemy alfabetycznie, zatem Hertha Berlin rozgrywająca swoje mecze na berlińskim Olympiastadion o pojemności niemal 75 tysięcy kibiców. Również historia tego klubu znakomita. Dwukrotny zwycięzca Bundesligi, raz, nawet dwa razy finalista Pucharu Niemiec. Tu oczywiście nie ma sukcesów w Europie, tak jak Hamburger Sportverein, no ale po to jesteśmy my, żeby te sukcesy zapoczątkować. Strategia klubu jest podobna do Hamburgera, czyli musimy być, no tam musimy wygrać tą Bundesligę i awansować. Tutaj okej, może niepodobna, ale ta presja jest mniejsza w pierwszym sezonie, czyli musimy tutaj być w górnej połowie tabeli drugiej Bundesligi, ale powiem Wam, że skład jest taki, że spokojnie tutaj możemy zrobić sobie awans. Natomiast już w kolejnych sezonach, za 2 lata maksymalnie, trzeba do tej Bundesligi powrócić, tak? Nie ma innego wyjścia. Stan finansów, no tutaj troszkę gorzej niż w HSV, bo tylko 6 milionów euro, ale jeżeli chodzi o skład tego zespołu, no to wcale nie jest gorzej. Mamy oczywiście środkowego obrońcę Marka Olivera Kempfa, 28-letniego obrońcę, no kapitalny defensor. Do tego jeszcze skrzydłowy Fabian Ries, 25-letni Niemiec. To są absolutnie gwiazdy naszego zespołu. Dalej Haris Tabaković, 29-letni Szwajcar, to jest napastnik oczywiście. Mamy tu również Martona Dardaja, 21-letniego defensywnego pomocnika, ewentualnie środkowego obrońcę. Jest Suat Serdar, ale ten zawodnik oczywiście w tym momencie jest wypożyczony do Hellasu Verona, ewentualnie opłata 5 milionów euro. Na pewno by nam się przydał, no ale nie ma go z nami. Do tego jeszcze prawy wahadłowy, czyli Jonjoe Kenny, to jest zawodnik z kolei angielski, który ostatnio grał dla Evertonu, Celticu czy chociażby wypożyczony do Schalke, więc zna ten niemiecki rynek. No jest tych piłkarzy wielu jeszcze, którzy na pewno nam tutaj pomogą, jak chociażby Bilal Hussein, czyli Szwed, 23-letni, czy Palko Dardai, 24-letni Węgier. To jest absolutnie skład na awans i nie ma co do tego wątpliwości. Do tego kilku młodych zawodników, 18-letni Gustav Christensen, Duńczyk, mamy tutaj 20-letniego Derego Szernanta, zawodnika niemieckiego, plus Linus Gechter, to jest oczywiście środkowy obrońca, który już moim zdaniem powinien próbować grać w pierwszym składzie. To trzeba tego piłkarza oczywiście rozwijać. No to jest prawie 2 metry wzrostu, słuchajcie, tu mamy naprawdę zawodnika do stałych fragmentów gry również. No i ofensywny skrzydłowy, czyli Martin Winkler, zawodnik 20-letni. No nic, tylko brać Hertę i robić awans. Tu przypomnijmy, że jeżeli chodzi o Bundesligę drugą, dwa zespoły automatycznie się kwalifikują, a trzeci gra baraż z trzecią od końca drużyną z pierwszej Bundesligi. Kolejnym zespołem jest dawno niewidziany w Bundeslidze Kaiserslautern. To jest zespół, który ostatnio miał sporo problemów. Równia pochyła między rokiem 2012 a 2018, nawet Liga Trzecia, teraz powrót do drugiej Bundesligi. No i w naszej gestii jest to, żeby ich wprowadzić z powrotem do Bundesligi pierwszej. Pamiętajmy, że to jest czterokrotny mistrz Niemiec. 51, 53, 91 i 98 rok. Zespół gra na stadionie Fritz-Walter Stadion w Kaiserslautern o pojemności niemal 50 tysięcy kibiców. Czego chce zarząd? Ano chce, żebyśmy się ustabilizowali na poziomie drugiej Bundesligi, a potem byli w górnej połowie tabeli i osiągnęli stabilizację. Nie ma presji, więc fajny zespół na początek dla graczy początkujących. Polecam serdecznie. Stan finansów 8,5 miliona euro. Jeżeli chodzi zaś o skład, zobaczmy tych najlepszych zawodników, bo jest tu kilku naprawdę fajnych, ciekawych piłkarzy. Między innymi z naszym Tymoteuszem Puchaczem, który jest wypożyczony z ekipy Unionu Berlin. Więc tutaj absolutnie mamy taką polską namiastkę i to jest też kolejny powód, dla którego warto Kaiserslautern karierkę sobie rozpocząć. Mamy tutaj Jana Elvediego, to jest 26-letni obrońca ze Szwajcarii, do tego Kevin Kraus, 30-letni defensor z Niemiec. Także ta obrona naprawdę fajnie wygląda. Jak dołożymy sobie do tej dwójki jeszcze Borisa Tomiaka, 24-letniego Niemca, to mamy trzech fajnych piłkarzy na środek obrony i można spokojnie trzema obrońcami grać. Do tego wahadło, czyli tutaj Jan Zimmer na prawej stronie, no i wspomniany przeze mnie Puchacz na stronie lewej. Na pewno tutaj trójką w środku i dwoma wahadłowymi to jest mus. Mamy Arona Opoku, 24-letniego Niemca, do tego jeszcze oczywiście Tobias Raschl, to jest defensywny, ewentualnie ofensywny pomocnik, no bardzo wszechstronny piłkarz, potrafiący piłkę odebrać i piłkę rozegrać. No i mamy tu jeszcze oczywiście Marlona Rittera, to z kolei też środek pomocy plus Filip Clement. No naprawdę, do gry 3-6-1 albo 3-5-2 mamy tutaj kapitalnych zawodników. Jak myślimy o napastniku, no to tu będzie problem, tak? Bo może grać na tej pozycji na przykład Richmond Tachi, no ale to nie jest zawodnik idealny, więc tutaj będzie na pewno trzeba kombinować. Ale to chyba dobrze, bo o to chodzi w Football Managerze. Natomiast Faktycznie z tymi napastnikami tutaj może nie być najłatwiej. Przedstawiać nie trzeba, ale wspomnieć warto. To jest oczywiście Schalke Gelsenkirchen, czyli wielokrotny mistrz Niemiec, zdobywca Pucharu UEFA. No o tym już trzeba na pewno wspomnieć, bo to jest zespół, który w tym momencie ma piekielne problemy, ale to jest, słuchajcie, tutaj pułapka. 116 milionów euro na minusie, zadłużenie prawie 300 milionów euro. Idealny klub do poprowadzenia, no nie ma lepszej opcji niż kluby zadłużone, niż kluby z tak wielkimi problemami. Jeżeli chodzi o strategię klubu, to mamy wrócić do Bundesligi, czyli tak, pieniędzy nie ma, długi ogromne i jeszcze presja zarządu. No czego chceć więcej dla doświadczonych menadżerów football menadżerowych, słuchajcie. Jeżeli chodzi o tą strategię, no to wiadoma sprawa, no tutaj trzeba wygrywać, trzeba robić wszystko. Jest dobry skład, ale mówię, te finanse mogą być sporym problemem. Natomiast Bundesliga jest ligą, która daje olbrzymie pieniądze i olbrzymie możliwości. Timo Baumgart, środkowy 27-letni obrońca z Niemiec. Dalej mamy Mariusa Müllera, to 30-letni bardzo doświadczony bramkarz, były piłkarz między innymi wspomnianego kilka minut temu Kaiserslautern. Mamy Rona Schelberga, defensywnego pomocnika i oczywiście obok niego Paula Seguina, czyli mamy naprawdę fajny środek pomocy. To jest w ogóle zawodnik niesamowicie wszechstronny. W ataku 35-letni nieśmiertelny Simon Terodde, kapitalna gra głową, wysoki piłkarz, bardzo silny, potrafiący się zastawić, no rysujący nam dobre opcje taktyczne. Do tego oczywiście mamy 26-letniego ofensywnego Thomasa Owejana. Tutaj mowa już oczywiście o wahadle z kapitalnym dośrodkowaniem. Myślicie o tym co ja? Dośrodkowanie 16, do tego Simon Terodde, gra głową 17, skoczność 16, jest wariant kapitalny na grę. No i tutaj warto wspomnieć o Polaku, czyli Marcinie Kamińskim, środkowym obrońcy, nie zawsze będącego w dobrej formie, ale teraz my możemy go odbudować. Hanower chce go i Hamburg go też by chciał pozyskać, więc są opcje do sprzedania, ale raczej bym tutaj w to nie szedł, raczej bym temu Polakowi dał tutaj szansę. No łatwo nie będzie, szczególnie w tych pierwszych sezonach, ale absolutnie trzeba wrócić do Bundesligi, no i tam spróbować się utrzymać. Pamiętajcie, że Bundesliga to są duże pieniądze. To jest, słuchajcie, nawet gdybyśmy byli w pierwszej dziesiątce, to dostajemy około 60 milionów euro. Schalke wydaje w tym momencie na płacę około 2 milionów, więc mamy tutaj zadłużenie na poziomie samych wypłat około 24-25 milionów euro rocznie. No jest tu naprawdę wiele do zrobienia, naprawdę wiele do zrobienia i to jest ciekawa kariera nie tylko na grę kilkoma klubami, ale właśnie na odbudowę Schalke, gdzie warto by było te kilka lat pozostać, żeby wrócić do takiej formy, w jakiej Schalke było, no już chyba dawno, bo jak sobie spojrzymy na ten klub, i na jego historię rozgrywek w Bundeslidze, no to tutaj no, daleko trzeba by zajrzeć, tak? Może nie tak daleko, bo rok 2018 to było drugie miejsce. O, więc minęło niespełna 6-7 lat, a jesteśmy w zupełnie innych realiach. I ostatnim zespołem, który subiektywnie dla Was wybrałem, jest ekipa St. Pauli. No może nie kojarzymy tego zespołu z Bundesligi, bo oni w ostatnich latach chyba tam tylko raz byli i od razu spadli z tego, co pamiętam. Zobaczmy sobie widok ogólny. Tak, to było już ponad dekadę temu, ale generalnie są mocnym zespołem i notują taką formę zwyżkową, jeżeli chodzi o drugą Bundesligę. No więc trzeba by to chyba pchnąć jeszcze mocniej do przodu i do tej Bundesligi po wielu, wielu latach wrócić. No tutaj też fajny zespół na początek do tego, aby sobie tego Football Managera przyswoić dla graczy początkujących, czyli jeżeli chodzi o strategię, to mamy być w górnej połowie tabeli. No i kolejne lata to mamy już pracować nad barażami i awansować do Bundesligi za lat 5. To jest taki plan pięcioletni. Mamy fajne finanse, bo na poziomie prawie 20 milionów euro nie wydajemy dużo na płacę, więc generalnie tutaj jesteśmy względnie bezpieczni, tak? No bo i nie mamy żadnego zadłużenia praktycznie, no tam miesięczna rata, to każdy ma jakąś tam pożyczkę, ale zadłużenia generalnie nie ma dużego, więc tutaj spokojnie sobie ten zespół możemy budować. Skład dość ciekawy, bo z Erikiem Smithem, czyli defensywnym zawodnikiem szwedzkim, bardzo fajny piłkarz, Hoke Woll, czyli środkowy obrońca, 29-letni Niemiec. Mamy Marcela Hartela, 27-letniego kolejnego zawodnika z Niemiec, tym razem rozgrywającego. Do tego Jackson Irvine, czyli reprezentant Australii, też ofensywny pomocnik, bardzo fajny piłkarz, mentalnie i fizycznie wygląda kapitalnie. Jest tutaj Karol Metz, czyli 30-letni reprezentant Estonii, też całkiem sobie tutaj przyzwoity zawodnik. Mamy Manolisa Saliakasa, prawego wahadłowego lub skrzydłowego z Grecji. Naprawdę ci najlepsi zawodnicy są zawodnikami dobrymi, dobrymi, jak na drugą Bundesligę to są gwiazdy. No i bramkarz Nikola Vasilj, czyli reprezentant Bośni i Hercegowiny, a do tego zawodnik, o którym trzeba wspomnieć, Adam Dźwigała, środkowy obrońca, defensywny pomocnik z Polski, były zawodnik Mazura Karczew, Lechii Gdańsk, Górnika Zabrze, Wisły Płock, Desportivo das Aves, no i potem oczywiście niemieckie St. Pauli. Czy będzie dostawał od Was szansę? No to od Was też oczywiście zależy. Natomiast St. Pauli też bardzo, bardzo ciekawa ekipa. Tutaj oczywiście mamy jeszcze Fortunę Düsseldorf, Braunschweig, mamy Greuther Fürth, mamy Hannover, Hanse Rostock, no jest mnóstwo innych ciekawych zespołów. Mamy też tutaj oczywiście Magdeburg, który który dawno, dawno temu zdobył Puchar Zdobywców Pucharów Europejskich. Pamiętajcie o tym zespole również. Już nie będę tutaj się nad nim rozwodził, ale jak ktoś myśli o upadłych potęgach, to też można ten Magdeburg spróbować do Bundesligi wprowadzić. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Zapraszam do sekcji komentarze. Może tam gracie jakimś zespołem, który Wam dzisiaj zaproponowałem. Napiszcie, jak Wam idzie, jak Wasze kariery wyglądają. Tymczasem ja serdecznie dziękuję, pozdrawiam, życzę miłego weekendu, trzymajcie się, cześć, dużo, dużo zdrówka dla Was.